Witam się z Wami w nowym dniu. Dziś jest dzień mojego wyjazdu z postu doktor Dąbrowskiej. Jestem już spakowana. Zobaczcie, ile mam tobołków. Trampki to będą do założenia. Walizka tutaj, plecak tutaj i jeszcze <laughs> tyle rzeczy mam do zabrania. Już jestem prawie że spakowana. Tutaj będę jeszcze dla Was nagrywać filmik. Tam mam rzeczy, które zabieram ze sobą, czyli torebka i bluza, ładowarka, bo jeszcze będę ładować telefon, kiedy pójdę na śniadanie. I tak, pokoik mój już opustoszał. Tutaj jeszcze mam jakieś owoce i warzywa, które y, są dozwolone na poście Dąbrowskiej. Przywiozłam sobie na tak zwaną czarną godzinę, ale nie musiałam, y, po prostu ich nie zjadłam, nie byłam głodna. Została mi jeszcze godzinka do śniadania. Zrobiłam sobie herbatę z dzikiej róży. I powiem Wam, że tak sobie jeszcze odpoczywam, chilluję. Jestem już spakowana, dlatego że wcześniej wstałam, ja zawsze wcześniej wstaję, latem tym bardziej wcześniej wstaję, godzina piąta trzydzieści, piąta, to ja już się budzę i, i już nie śpię i dziś było tak samo. Więc wstałam, tak oczywiście na totalnym luzie. Najpierw pielęgnacja, moje masaże <laughs> i zaczęłam się pakować. No i słuchajcie, udało mi się już całkiem spakować, wszystko mam spakowane, te owoce, warzywa, tylko sobie jeszcze dopakuję, tylko nie wiem, bo Marzenka coś mówiła, że może chciałaby kalarepę, czy coś, coś tam chciała z tych rzeczy, więc na razie jeszcze ich nie wrzucam do torby. No i tak, jestem gotowa już właściwie do startu, ale jeszcze czekam na śniadanie. Ogólnie mentalnie jest, jestem już nastawiona na powrót do domu, chce mi się już jechać do domu. Pomimo tego, że tutaj było bardzo fajnie, to jednak już tak tęsknię za domem. No ale jeszcze chcę z Marzenką zjeść to śniadanie i po śniadaniu na spokojnie pójdę się rozliczyć do recepcji i, i udam się w podróż powrotną do domu. Tak Wam jeszcze krótko opowiem o moim pobycie tutaj, bo te poprzednie filmiki mam wrażenie, że były takie chaotyczne. Powiem Wam tak, przyjechałam tutaj w poniedziałek po południu. Marzenka przyjechała już tutaj dzień wcześniej, także ona już tutaj była, a ja przyjechałam w poniedziałek po południu. Post doktor Dąbrowskiej rozpoczęłam kolacją, ale liczę sobie taki pełny pierwszy dzień postu doktor Dąbrowskiej od wtorku. Od wtorku i chciałabym sobie przeprowadzić ten post przez dwa tygodnie. Od wtorku do wtorku. Na koniec tego postu nagram też taki filmik podsumowujący, jak się czuję, ile schudłam i tak dalej. A teraz po tych kilku dniach, tak Wam pokrótce powiem, że był tak wtorek, środa, czwartek, piątek, Sobota. No i dziś zakończę śniadaniem, więc raptem pięć dni. Raptem pięć dni. A słuchajcie, ja widzę takie zmiany i w swoim wyglądzie, i w swoim samopoczuciu i no to się nie mieści w głowie, jak bardzo dużo zależy od żywienia. I o tym oczywiście wiedziałam, ale, ale po prostu jestem w szoku, jakie cuda robi z człowiekiem ta dieta doktor Dąbrowskiej, naprawdę. Jeżeli ktoś z Was się waha, macie ochotę podjąć sobie taki post, spróbować, nie jest to łatwe, to, to jest trudne, to nie jest łatwe. Ale jeżeli ktoś o tym, ktoś z Was o tym myśli, macie ochotę spróbować, to ja zachęcam, bo po prostu są tylko dobre efekty. Nie ma, nie ma złych efektów póki co, po tych iluś tam, po tych pięciu dniach. Pierwsze dwa dni, czyli wtorek i środę, bardzo tutaj się pochorowałam, byłam bardzo chora, bardzo się źle czułam, do tego stopnia, że nie byłam w stanie zejść na dół do jadalni na posiłki. Na, na środę panie przygotowały mi dietę sokową i te soki też, więc więcej nie wypiłam tych soków niż wypiłam, jakiś tam marchewkowy chyba wypiłam. Bardzo, bardzo źle się czułam. Nie będę tutaj dokładnie mówić, co mi było, ale mniej więcej tak, bo to wiecie, to, to też nie jest może jakieś tam ciekawe, ale bardzo w tym wszystkim bolała mnie głowa. A bardzo, ale to taki jest ból taki inny niż wszystkie po prostu bóle głowy, w sensie, że z niewyspania, czy jeśli wypijecie mało wody, czy z przemęczenia, a to taki inny ból głowy. Do tego w środę po południu doszedł mi jeszcze ból zatoki, mojej prawej zatoki. Myślałam, że zapalenie zatoki mnie tutaj bierze, bo mówię, jednak siedzę sobie na tym balkonie, śpię przy otwartych oknach balkonie. I, i pomyślałam sobie, że rozwija mi się zapalenie zatok, ale ja już wiem, jak to jest, że wiecie, zawsze ten śluz się gromadzi w tej zatoce i to tak siedzi i boli i pulsuje i i t p i t d i trzeba iść do lekarza, no i zazwyczaj dostaję wtedy antybiotyk i za jakieś trzy cztery miesiące znowu to wraca, nie? A tutaj, słuchajcie, ja czuję, że to, ten śluz już mi zbiera, nie? Ale słuchajcie, to mi od razu zaczęło schodzić. To mi od razu zaczęło schodzić. Po prostu w szoku byłam. No, ja jestem do innego rodzaju przechodzenia tej infekcji przyzwyczajona, co nie? A tutaj mi to wszystko zaczęło schodzić. No niesamowite. Także ten wtorek i środę się wymęczyłam, ale już w czwartek rano wstałam i po prostu wszystkie dolegliwości minęły. W nocy jeszcze mnie bolały kości w nogach. Od kolan, nie wiem jak się ta część ciała nazywa, od kolan do stóp. Ta część ciała, ale po prostu kości tak w środku mnie bolały. Tutaj znajomi, którzy też mają dużą wiedzę na temat ogólnie dietetyki, zdrowego stylu życia, odżywiania, powiedzieli mi, że Cukier odkłada nam się w stawach, w kościach i być może właśnie no, jest to prawdopodobnie efekt detoksykacji organizmu, że te kości tak mnie bolały. Ale to nie był jakiś taki ból bardzo uciążliwy, żebym musiała zjeść tabletkę czy coś, bo na przykład właśnie w środę o wpół do jedenastej wieczorem, słuchajcie, już nie dałam rady, już nie dałam rady i chociaż na, wiem doskonale o tym, że na poście nie powinno się jeść tabletek przeciwbólowych, nie dałam rady i zjadłam sobie połówkę panadolu. Położyłam się i mówię, zobaczę, czy mi to po prostu przejdzie w końcu. Ja już byłam wykończona tym bólem, wiecie co, no ileż można, wtor, cały wtorek, cała środa. Znaczy we wtorek tak od południa się zaczęło. Rano jeszcze byliśmy z Marzenką na takim długim spacerze, w, na długim spacerze, no nie będę tam wam tłumaczyć, bo nie, i tak nie, nie, po prostu nie będziecie wiedzieć, o co chodzi. Yy, I potem wróciłyśmy i jakoś tak zaczęło mi być zimno, poszłam się wykąpać, bo tak po tym spacerze tak się czułam nieświeżo. I po prostu i się zaczęło. No, no strasznie, strasznie tutaj przeszłam po prostu ten kryzys ozdrowieńczy. No ale najważniejsze, że jest to już za mną. Dużo osób właśnie, którzy próbują postu doktor Dąbrowskiej, zniechęcają się, rezygnują właśnie dlatego, że jest, często jest to dla nich szokiem po prostu, co się dzieje z ich ciałem. Dlatego zanim się, ja tak uważam, że zanim się przystąpi do postu doktor Dąbrowskiej, warto się zaznajomić z tym tematem tak dogłębnie. Ja sobie kupiłam kilka książek, kupiłam sobie aplikację doktora Ewy Dąbrowskiej na telefon, yy, oglądałam różne wykłady, <clears throat> więc no to, co mi było, to ja się tego spodziewałam i ja po prostu wiedziałam, że to tak ma być, nie? No, ale czekajcie, czy to w środę było? Nie w środę, to chyba niemożliwe, żeby to było. Chyba w czwartek to było, już poszłam sobie na taki zabieg VacuStyle. Potem na drugi dzień, a w tym dniu, kiedy byłam taka chora, miałam mieć taki zabieg Biopress. Niestety no, nie byłam w stanie iść na ten zabieg. Tak samo nie byłam w stanie iść się, słuchajcie, to pomyślcie, w jakim ja byłam stanie. Nie byłam w stanie iść na konsultację dietetyczną, gdzie pani nas, jest tutaj taka procedura waży, prawda, tam wszystkie te parametry się drukują. Nie byłam w stanie na to iść i żałuję, no bo dziewczyny tutaj wszyscy mają takie porównania, nie, że co było w dniu przyjazdu, czy tam na drugi dzień, a co jest tuż przed wyjazdem, jak po prostu widzimy czarno na białym, co się zmieniło, jak bardzo się zmieniło. No ja nie mam tego porównania. Ja byłam na konsultacji dietetycznej dopiero w piątek. Oczywiście nie mam tu do nikogo to pretensji, no bo nie poszłam na tę konsultację, bo to moja wina, nie byłam w stanie. Ale miałam tę konsultację w piątek dopiero, więc no ja mam tylko jeden ten wydruk, ale zrobiłam sobie, ja mam taką wagę w domu połączoną z aplikacją w telefonie, zważyłam się na tej wadze i tam mam też wszystkie te parametry. Nie wiem, na ile ta waga jest dokładna, ale myślę, że jest dokładna, skoro w ogóle istnienie takiej wagi ma rację bytu. Więc powiedzmy, że wierzę tej wadze. Zrobiłam sobie, znaczy no mam to w historii zapisane.
I po prostu kiedy miną te dwa, teraz też oczywiście się zważę, bo ciekawość by mi nie dała spokoju się nie zważyć, nie? Ale po pełnych dwóch tygodniach postu ja się zważę i zobaczę, jaki jest ubytek masy ciała, a jest na pewno, bo ja już to czuję. Ja już to czuję. Ja po ciuchach widzę, ciuchy inaczej się na mnie układają. Tutaj na rękach powiem Wam, że no już zaczęły mi się tworzyć takie bułeczki i one były bardzo widoczne i bardzo nie lubiłam tych bułeczek, a teraz ja mam prostą, w miarę prostą tutaj rękę. A naprawdę, a już ja miałam te, aha, inaczej, ja miałam te bułeczki na rękach, kiedy normalnie miałam rękę jakoś tak, nie? A kiedy miałam na przykład tak, o, że coś tam sobie piję, no to po prostu ta bułeczka była jeszcze większa, nie? A teraz nie ma tej bułeczki, brzuch się zrobił się, no płaski niestety się nie <laughs> zrobił, ale, ale zmiana jest bardzo duża. Poza tym powiem Wam, że też założyłam sobie Instagrama, prywatnego Instagrama. To jest taki Instagram tylko dla mnie, na którym sobie właśnie stworzyłam taki pamiętnik tutaj z pobytu, właśnie co jadłam, jak się czułam. I też będę sobie dalej prowadzić ten Instagram, ale tak tylko dla siebie. Też na tego Instagrama właśnie zrobię sobie screena z tej aplikacji, że co było przed, a co było po, nie? I zobaczę, zobaczę, może kiedyś będę miała odwagę opublikować tego Instagrama, bo ja tam sobie powrzucałam też zdjęcia w takich, no, tak jak wyglądałam zresztą, nie? No, no źle, z nadwagą. <laughs> Więc póki co ten Instagram jest tylko dla mnie, ale kto wie, kto wie, może kiedyś go zrobię jako publiczny Instagram. Zresztą nie wiem, czy, ale chyba można z prywatnego Instagrama przejść na publiczny, nie? No bo to chyba tylko ustawienia się zmienia, dajcie znać, czy jak to jest z tym Instagramem. Ale póki co to w ogóle się nie szykuję na to, żeby ten Instagram miał się stać publiczny. Nawet tak dzisiaj sobie śmieszkowo pomyślałam, że mówię, bo ja chcę zrzucić dwadzieścia pięć kilo, to Wam mogę powiedzieć, że ja chcę zrzucić od mojej wyjściowej wagi dwadzieścia pięć kilo. I tak sobie dzisiaj pomyślałam, coś tutaj się pakuje, nie? I mówię, a nie, coś tam sobie jeszcze dopisywałam na tego Instagrama i mówię, jeżeli uda mi się zrzucić dwadzieścia pięć kilo, to wtedy ten Instagram zrobię publiczny i będzie to dla mnie, to będzie przede wszystkim taki wow, może też dla kogoś będzie jakimś wow, może to będzie jakąś inspiracją. No ale długa droga przede mną i <laughs> zobaczymy, co z tymi kilogramami, jak to się dalej po prostu potoczy. Bo wiadomo, że proces odchudzania jest trudny po prostu. Także tak. No i co Wam powiem, potem właśnie ten zabieg Biopress miałam przełożony, więc miałam te dwa zabiegi Biopress zrobione w jednym dniu, jeden po drugim, dlatego że no można tak. I tak termin tam w strefie spa właśnie był wolny. Potem miałam za piętnaście minut masaż twarzy, także tak wszystko miałam razem, akurat, akurat te zabiegi i ten masaż twarzy zrobione. Ten zabieg Vacu Style to był taki, że wrzucałam też chyba na relację zdjęcie, że ja leżę w takiej tubie, tutaj pani tak mnie zasznurowała i tam takie po prostu no powietrze pracowało w tej tubie, że takie, takie jakby Ten zabieg ma na celu ogólnie odprowadzenie limfy. Wiecie, no fajny, bardzo fajny zabieg. Natomiast ten biopres, to musiałam włożyć nogi w takie... Może Wam tutaj wrzucę nawet te zdjęcia, chociaż tak nie bardzo korzystnie wyglądam. Yy, nie, nie wrzucę, już nie będę się <laughs> wygłupiać. Ale musiałam nogi włożyć w takie... To pan mi po prostu... Jak to powiedzieć? Nogi musiałam włożyć w takie coś. I pan mi to pozapinał, że te nogi miałam upięte. I tutaj brzuch też miałam upięty. No i, i na tym zabiegu, słuchajcie, tak pan mówi, że czy wszystko ok, czy się dobrze czuję, tam czy poduszeczka pod głowę, czy lepiej nie, czy światło zgasić, czy nie, no wszystko ustaliliśmy, nie? Jeszcze go poprosiłam właśnie, żeby mi zdjęcie cyknął, żebym miała pamiątkę. I no ja mówię, że tak, że wszystko ok, ta maszyna już zaczęła pracować, nie? To taki drenaż limfatyczny, takie kule się przesuwają, tak to dociska po prostu i puszcza. I słuchajcie, w momencie, i tutaj jak rozmawiałam jeszcze z tym panem, to mi to pracowało na nogach. I jak właśnie, no, ustaliliśmy, że wszystko ok i pan wyszedł, to mnie zaczął tutaj w brzuch ściskać. I słuchajcie, ja nie miałam nigdy do tej pory tego zabiegu robionego i, i słuchajcie, ja się tak wystraszyłam, bo to mi tak zaczęło ściskać brzuch i ja mówię, rety, czy to się zatrzyma. Już w pewnej chwili miałam wrażenie, że powietrza mi zaczyna brakować, nie? I kiedy już było tak na granicy, że mówię, no chyba będę krzyczeć, to zaczęło to puszczać i nie, bardzo przyjemny zabieg. No i potem jeszcze za drugim, za trzecim razem tak się czułam nieswojo, kiedy mnie to tak zaciskało. Potem pan przyszedł do mnie zajrzeć, czy wszystko, zapytać, czy wszystko ok. I ja właśnie mu mówię, że ja się wystraszyłam tego, czy to na pewno tak ma być. Pan się śmiał, mówi tak, mówi to tak właśnie działa, mówi to tak jest tego cel, że to tak ściska. No i, yy, i co Wam powiem, jedzenie ogólnie jest bardzo smaczne. Ja w ogóle lubię owoce i warzywa, to znaczy owoców tu jest bardzo niewielka ilość, głównie warzywa jemy, w większości na surowo. Mm, więc ja wyjadam, ja tylko właśnie miałam ten kryzys przez te dwa dni, że nie, nie byłam w stanie niczego zjeść. Natomiast ogólnie te posiłki wyjadam, mi to wszystko smakuje. Gdyby była brukselka podana albo szpinak, nie szpinak, tylko szpinak lubię, jarmuż, no to, no to nie zjadłabym, ale te inne rzeczy to ja lubię. Także ja wyjadam, bardzo mi to smakuje. Jedynie co to czasem jakąś tam niewielką ilość zostawiam, bo po prostu te porcje warzyw mm, no nie jestem w stanie zjeść, jestem po prostu syta, więc nie chcę jeść na siłę, więc coś tam czasem jakiś gulasz warzywny czy coś zdarzyło mi się zostawić, nie dojeść, bo, bo po prostu miałam już dosyć. No, potem powiem Wam jeszcze, że bardzo szybko ogólnie te dni tutaj zleciały. Myślę, że tydzień czasu to jest zdecydowanie za krótko.
Tak chociaż te dziesięć dni, wiecie, to dziesięć dni to takie minimum, to by było idealnie, bo tam Marzenka chciała mi różne rzeczy jeszcze pokazać, gdzieś tam jakieś wzgórze, coś tam, no zabrakło nam już na to czasu, już nie ma na to czasu. Więc, więc tak. I ogólnie wyjazd tutaj, przyjazd tutaj mm, oceniam bardzo na plus, jestem bardzo zadowolona. Yy, bardzo, no tak na zdrowie dobrze się czuję, samopoczucie mam bardzo dobre. Jedyne, co za, póki co zauważyłam na minus, to ja widzę, że po prostu wzrok mi się pogorszył. O ile takiej, z takiej naprawdę bliskiej odległości ja źle widziałam, to jak już coś tak dalej odsunęłam, to widziałam, nie? A teraz czuję, że ten mój wzrok się pogorszył, ale no, to też może być chwilowe, dlatego że mój organizm cały czas jest w stanie detoksykacji, bo to nie jest tak, że te dwa dni ja się źle poczułam. To nie jest tak, że przez te dwa dni ja się źle poczułam i już wszystkie toksyny ze mnie zeszły i już haha, nie? To tak nie działa, to jest też dłuższy proces, tylko ten kryzys ozdrowieńczy, no to wiecie, to było to, że organizm się przestawiał na inne odżywianie, że w ogromne ilości tych toksyn były usuwane i też stąd ten ból głowy. Natomiast to jeszcze potrwa, gdzie te toksyny z organizmu będą usuwane. I nawet właśnie małżeństwo, które siedzi z nami przy stole na jadalni w sali hotelowej, też, też ten pan powiedział, że właśnie, że wzrok mu się poprawił. Powiedział, że zdecydowanie wzrok mu się poprawił po przejściu diety doktor Dąbrowskiej, bo oni to już są tacy, wiecie, już, już w tym są, oni już tam mają ileś tych, tych postów, robią sobie po prostu cyklicznie te posty doktor Dąbrowskiej, widzą niesamowite efekty i powiem Wam, że to są osoby tak pod sześćdziesiątkę, czyli no dosyć sporo starsi ode mnie, a na sali gimnastycznej oni wywijają o wiele lepiej ode mnie, są bardziej, o wiele bardziej sprawni fizycznie są ode mnie po prostu. Wczoraj mieliśmy zajęcia z tą dużą piłką taką, nie? I też tam takie wygina, takie wiecie co, takie, że na przykład połóż się na piłce, nie? I tam tutaj ta noga do góry, tutaj ta noga do góry, mi ta piłka się rozjeżdżała po prostu, <laughs> momentami nie mogłam utrzymać równowagi, a ci państwo po prostu tak sobie radzili, że wow. Ten pan schudł na poście, mówi trzynaście kilogramów, no i cieszy się teraz dobrym zdrowiem i mówi po prostu niesamowite, mówi jakie szczęście, że mamy tą doktor Dąbrowską, bo no, no niesamowite to jest. No, ci państwo mają świetną kondycję, dobrze wyglądają, tak zdrowo wyglądają. Wczoraj z tą panią byłam też w jacuzzi, to po prostu takie zwinne ruchy w ogóle, oczywiście szczupła sylwetka, nie? No i powiem Wam, że no uważam, że warto ten post przejść. Uważam, bo to nie ma skutków ubocznych, tylko yy, ja myślę, że, bo można w internecie też natrafić na jakieś tam negujące komentarze, że ktoś tam źle pisze, że, że po prostu... Ale ja myślę, że to piszą takie osoby, które szybko się zniechęciły tym kryzysem ozdrowieńczym i po prostu i dlatego mówią, że, że to jest złe, że to źle działa na organizm i takie tam. No, no ja tak nie uważam. Ja widzę same plusy, naprawdę.
Czekajcie, jaki mamy czas? Mm, ósma trzynaście. Jeszcze coś na telefonie sobie chciałam porobić tam na tym <laughs> moim Instagramie. I nie wiem, czy ktoś mi puka do drzwi, może Marzenka? Nie, chyba nikt nie puka. Ale tak, kochani, co Wam powiem. Tak, no tym sposobem <laughs> mój pobyt tutaj dobiegł końca. Z jednej strony trochę przykro wyjeżdżać, przykro opuszczać to miejsce. Nie wiem, czy Wam w ogóle powiedziałam, gdzie ja jestem. Ja jestem w takiej miejscowości Jaworze, koło Bielska Białej. Hotel się nazywa Jawor, Spa Jawor, Spa Hotel Jawor. O tak możecie sobie wygooglować, jeśli chcecie. Przepiękne miejsce, otoczone zielenią, dużo lasów jest. O, jednak ktoś puka do drzwi. Dobrze, kochani, to ja już się będę z Wami żegnać w takim razie. Być może to pani sprzątająca, albo może jakieś sprawy odnośnie mojego wyjazdu. Także pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!